Jo, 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 siema, siema widzowie. Zap- e, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. E, no, <laughs> piszę tu admin abuse. Ma to wiedzieć. Zresztą ma Dragonfly'a, nawet dwa, nawet trzy. E, napiszemy coś. Oj. Mikrofon, o nie, cały jest? Dobra, cały jest. Tu jest cała siatka. No, na mój nowy mikrofon. O no. <laughs> Dobra, jest cały jednak. Please fruit. I'm poor. Jestem biedny. Mam rodzinę. Mam rodzinę. Shop! Tu jest shop! Tu jest shop! I to jest jeszcze złoty shop! Please shop up. Please shop. Please shop. E, co? Okwe, offer, kona, mega defon. Po, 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 po. Po, po, po polsku. P, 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 please. Silver. Wow. Juhu. Dobra. Zobaczymy, co jest w Gear Shopie. Chciałbym szybciej, żeby mi ten Poseidon Plan wyrósł. No, ale to jest duże gówno. Nie lubię tego. Wow. Jeszcze więcej tego. Ej, tam się na środek teraz nie da dojść. A jednak się da. Ale do niego się nie da porozmawiać. Dajcie coś, bo was nie poromitują. Please. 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 Fruit. Czy to będzie drugi odcinek pod rząd, który nagrywam i nic nie dostanę prawie oprócz Haniulka i Tofik. Mm, Ticket. Gdzie jest ticket? To do mnie było. Voila, account, account ticket. A dobra, idę stąd. Jesteśmy na Team Jungle. Jest tu mister Beast! Patrzcie, mister Beast i patrzcie, ile on ma kasy. Mister!
Co zrobiłem? mister Beast. Jezu. Oczywiście wiem, że to nie jest prawdziwy mister Beast. Ale dobra. mister Beast, please fruit. Tu jest mister Beast, mister Beast, mister Beast. Dawaj coś. Jak on mi da tego korna. Daj coś. Mógłby to mi dać, no. To by było nawet fajne, chociaż coś. To jest... Ok! Ember Lily! Tu. Będę mieć mister Beasta w znajomych może. Thanks. Co napisałem? Thanks. Thanks. Wow, thanks. Mamy M dat. Tysiąc. Co? Nie kumam. How much is worth? Wow, prawie milion. Bye. E, to jest w Seed Shopie, bo miałem zobaczyć. Właśnie miałem zobaczyć, co jest w Seed Shopie. Bambo. I nic więcej. Zbierzemy sobie zaraz to i już na tym serwerze mogę grać, jak dostałem te, te rzeczy. Ej, czemu nie mogę tego posadzić? Dziękuję. Zobaczymy się zaraz. Posid, uhu, już który nie pamiętam. Tak te dzieci szybko rosną, że wypluwają rzeczy. Byry, byry, patapim, bikus, dik. A jeszcze przeżywam tym live'em, że tam graliśmy w Brainroty. Bry, bry, patapim, patatata, patapim, ba, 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 balerina, cappuccino, tralala, li, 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 la, li, la. Jak oglądam jakiś brainrot, brainrot, fan brainrotów, to proszę mi napisać, czy dobrze gadam. Bry, patapim, patatata, patapim, ba, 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 balerina. Cappuccino, tralala, li, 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 la, li, la. Sam nie wiem, czy ja dobrze. No, co ja gadam? Brr, No, gdy analogi że to nie, który trwa, nie wiem ile, dwanaście minut gdzieś. Oh no, ale ja przeżywam. No nie, no znowu mam bana, no ja nie mogę. Trzymaj te diaksy, bo ja wychodzę, idę na inny serwer. Znowu, a ja co miałem zrobić? <laughs> Znowu mam bana, no ja nie mogę. Trzymaj te diaksy, bo ja wychodzę. Wow, dwieście tysięcy link. Wow, borówy. Oj, to ma dosyć. <laughs> Drugi to ma dosyć w nowym miejscu. Ja chcę dzieci szybko rosną. O ja, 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 kokoszam, bo ja, ja, je. Mm. Chciałabym tego seedpacka. No zawsze coś tam nam da. A ja na swoim głównym koncie dałem Fox Glowa do kaktusa. I wiecie, co jest najlepsze? Czasami nie umiem tego zebrać. I przepraszam, że tak gadał, ale mogę. Podlewamy, żeby to urosło szybciej. O, jest dziewięćdziesiąt jeden, ale małe to wyszło. Mm. Ej, mądre, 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 mądre. Mama, mama, nie, nie, mama, mama, nie, nie. Mister Beast wyszedł. Kto to ma Kalima, Kalimaka? Kalina, Kalinka, Malinka, to Polka. Ka. Daj coś. Daj coś, daj coś, daj coś. Gdzie ona jest w ogóle? Tak ogólnie. Pięknie molo, nie, nie. Mm, tu jest Kalinka, Malinka. Czy to jest ta Malinka?
Wyszła. A jakiś nowy glob, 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 glob. O nie, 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 znowu się zepsuło. Come on, come on, anybody me now. Witaj, głupi. Nie lubię go. Obraziłem się na niego, płaczę przez niego. Mm. Oj, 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 banditello, banditello. Chciałbym zrobić Q and A. A jak zobaczę, ile mam na ten moment subów, subiksów. A na telefonie. Mm. Mm. Oj, jakiś dźwięk. Za muzykę daję luk. Ktoś tu napisał też. Ale ten ścina telefon. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Czemu to w ogóle nic nie zrobiło? Dobra. Już wyrosło. Tylko trzeba teraz czekać, aż wyrośnie to. To, to, to coś. Okej, ta muzyka daje like. Jakiś Olaf. Dobra, ile mam subskrypcji, subskryberów? osiemdziesiąt sześć. E, mam już, no, za niedługo będzie stuwa. A ja bardzo bym chciał mieć już sto, no.
Ej, no nie, to nie może być prawda. Dzień po filmie dwudziestego dziewiątego sierpnia, znaczy dzień przed filmem dwudziestego dziewiątego sierpnia są moje urodziny. Wow. Dobra, gramy sobie dalej. Dobra, wiecie co, ja wam zrobię cięcie. Wow. Znaczy co? Kończę odcinek. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.